Jednocześnie komisja korzystała z wyjaśnień udzielonych przez skarbnika gminy. Zaplanowane na dwa tysiące dwunasty rok dochody budżetowe wynosiły czterdzieści sześć milionów pięćset pięćdziesiąt tysięcy pięćset złotych. W toku realizacji budżetu dochody te uległy zwiększeniu do kwoty czterdzieści dziewięć milionów trzysta pięćdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt siedem złotych pięćdziesiąt groszy. Z przedłożonego Komisji sprawozdania rocznego z wykonania budżetu za dwa tysiące dwunasty rok wynika, że dochody te wykonane zostały w kwocie czterdzieści siedem milionów sześćset dwadzieścia tysięcy trzysta dziewięć złotych trzydzieści trzy groszy, co stanowi dziewięćdziesiąt sześć i pół procent planowanych dochodów. Komisja rewizyjna wyraża zadowolenie z wykonania planu dochodów. W większości działów dochód został zrealizowany w stu procentach, a nawet powyżej tego progu. Większy jest dochód zrealizowany w dziale siedemset pięćdziesiąt sześć, dochód od osób prawnych, od osób fizycznych i od innych jednostek nieposiadających osobowości prawnej oraz wydatków związanych z ich poborem. W rozdziale siedemset pięćdziesiąt sześć zero jeden wpływy z podatku dochodowego do osób fizycznych. Plan zakładał jego wykonanie na poziomie trzydzieści sześć tysięcy sześćset siedemdziesiąt siedem złotych i został zrealizowany w kwocie czterdzieści sześć tysięcy siedemset siedemnaście złotych pięćdziesiąt groszy, co stanowi sto dwadzieścia siedem i cztery dziesiąte procent planu. W tym dziale zrealizowano wyższe wpływy w rozdziale siedemset pięćdziesiąt sześć szesnaście, wpływ z podatku rolnego, leśnego, podatku od spadków i darowizn oraz od czynności cywilnoprawnych oraz podatków i opłat lokalnych od osób fizycznych zaplanowanej kwoty trzy miliony czterysta osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych wykonano kwotę trzy miliony pięćset dwadzieścia sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt dziewięć złotych trzydzieści siedem groszy, co stanowi sto jeden i dwie dziesiąte procent planu. Niższe wpływy zrealizowano w dziale siedemset Gospodarka mieszkaniowa z zaplanowanej kwoty osiemset pięćdziesiąt trzy tysiące sześćset trzynaście złotych zrealizowano kwotę czterysta dwadzieścia siedem tysięcy osiemset sześćdziesiąt pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy, co stanowi pięćdziesiąt i jedna dziesiąta procent planu. Główną przyczyną były niezrealizowane wpływy w dziale siedemset zero pięć Gospodarka gruntami i nieruchomościami w paragrafie zero siedemset siedemdziesiąt wpływy z tytułu odpłatnego nabycia prawa własności oraz prawa użytkowania wieczystego zamiast zaplanowanej kwoty sześćset tysięcy dziewięćset trzynaście złotych zrealizowano kwotę sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dwieście trzydzieści siedem złotych osiemdziesiąt pięć groszy, co stanowi trzydzieści dwa i sześć dziesiątych procent planu. Wynika to z faktu, że nie udało się sprzedać nieruchomości w Laskach i żaden podmiot nie przystąpił do zorganizowanego przetargu. Niższe dochody zanotowano w dziale osiemset jeden Oświata i wychowanie, w dziale osiemset jeden zero jeden Szkoły podstawowe zamiast planowanej kwoty jedenaście tysięcy złotych wykonano wpływy w wysokości trzy tysiące osiemset dwadzieścia dwa złote dziewięćdziesiąt siedem groszy, co stanowi trzydzieści cztery i osiem dziesiątych procent planu. Wynika to z niezrealizowanego paragrafu zero dziewięćset dwadzieścia pozostałe odsetki zamiast dziesięć tysięcy złotych zrealizowano kwotę tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem złotych osiemnaście groszy, co stanowi dziewiętnaście i pół procent planu. Wynika to z przeszacowania wpływu odsetek bankowych. Plan wydatków zaplanowany na rok dwa tysiące dwunasty wynosił pięćdziesiąt milionów dziewięćset sześćdziesiąt osiem tysięcy pięćset złotych. Po korektach w trakcie roku budżetowego został ustalony na kwotę pięćdziesiąt trzy tysiące siedemdziesiąt siedem złotych siedemset sześćdziesiąt, siedemset siedemdziesiąt tysięcy siedemset sześćdziesiąt złotych i pięćdziesiąt groszy i został wykonany w kwocie czterdzieści trzy miliony siedem tysięcy trzysta czternaście złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy, co stanowi osiemdziesiąt procent założonych wydatków. Wydatki w dziale siedemset dziesięć działalność usługowa i w rozdziale siedemset dziesięć czternaście opracowania geodezyjne kartograficzne, paragraf czterdzieści trzy zero zero zakup usług pozostałych z zaplanowanej kwoty dwieście tysięcy złotych wydatkowano sześć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt cztery złote czterdzieści groszy, co stanowi trzy i dwie dziesiąte procent zaplanowanej kwoty.
pięćdziesiąt milionów dziewięćset sześćdziesiąt osiem tysięcy pięćset złotych. Po korektach w trakcie roku budżetowego został ustalony na kwotę pięćdziesiąt trzy tysiące siedemdziesiąt siedem złotych siedemset sześćdziesiąt, siedemset siedemdziesiąt tysięcy siedemset sześćdziesiąt złotych pięćdziesiąt groszy i został wykonany w kwocie czterdzieści trzy miliony siedem tysięcy trzysta czternaście złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy, co stanowi osiemdziesiąt procent założonych wydatków.
Niższe wydatki wynikają z dwóch powodów. Po pierwsze, gmina zrezygnowała z przeprowadzenia przetargu na przygotowanie dokumentacji geodezyjnej dotyczącej regulacji własności dróg w gminie, co wynika z faktu, że Mazowiecki Urząd Wojewódzki zmienił w trakcie roku zasady dotyczące kompletności dokumentacji dotyczącej dróg. Po drugie, nie zrealizowano wszystkich prac wynikających z umowy na obsługę geodezyjną gminy.
Wydatki w dziale siedemset dziesięć działalność usługowa i w rozdziale siedemset dziesięć czternaście opracowania geodezyjne kartograficzne, paragraf czterdzieści trzy zero zero zakup usług pozostałych z zaplanowanej kwoty dwieście tysięcy złotych wydatkowano sześć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt cztery złote dwadzieścia groszy, co stanowi trzy i dwie dziesiąte procent zaplanowanej kwoty.
Prace będą realizowane w roku obecnym. Wydatki z działu dziewięćset Gospodarka Komunalna i Ochrona Środowiska zaplanowane w kwocie siedemnaście milionów dziewięćset czterdzieści cztery tysiące, wydatkowano w wysokości dziewięć milionów osiemset trzydzieści trzy tysiące sto czterdzieści pięć złotych pięćdziesiąt pięć groszy, co stanowi pięćdziesiąt cztery i osiem dziesiątych procent zaplanowanych wydatków.
Niższe wydatki wynikają z dwóch powodów. Po pierwsze, gmina zrezygnowała z przeprowadzenia przetargu na przygotowanie dokumentacji geodezyjnej dotyczącej regulacji własności dróg w gminie, co wynika z faktu, że Mazowiecki Urząd Wojewódzki zmienił w trakcie roku zasady dotyczące kompletności dokumentacji dotyczącej dróg.
Niezrealizowanie wydatków wynika z faktu, że w tym dziale zaksięgowano środki z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego Ochrona Karkonoskiego Parku Narodowego przeznaczone na inwestycje polegające na odbudowie oczyszczalni ścieków i hydrokanalizacji w gminie.
Po drugie, nie zrealizowano wszystkich prac wynikających z umowy na obsługę geodezyjną gminy.
Środki te wpłynęły w dniu dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwunastego roku w kwocie siedem milionów czterysta pięćdziesiąt osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt dwa złote czterdzieści cztery grosze oraz w dniu dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwunastego roku w wysokości milion siedemset osiem tysięcy czterysta czterdzieści siedem złotych sześćdziesiąt cztery groszy i jej wykonanie nastąpi w dwa tysiące trzynastym roku.
Prace będą realizowane w roku obecnym. Wydatki z działu dziewięćset Gospodarka Komunalna i Ochrona Środowiska zaplanowano w kwocie siedemnaście milionów dziewięćset czterdzieści cztery tysiące, wydatkowano w wysokości dziewięć milionów osiemset trzydzieści trzy tysiące dwieście czterdzieści pięć złotych pięćdziesiąt pięć groszy, co stanowi pięćdziesiąt cztery i osiem dziesiątych procent zaplanowanych wydatków.
Komisja pragnie również zwrócić uwagę na niewydatkowanie środków przeznaczonych na działania związane z przeciwdziałaniem alkoholizmowi i zwalczaniu narkomanii z działu osiemset pięćdziesiąt jeden Ochrona Zdrowia i rozdziału osiemset pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt trzy Zwalczanie narkomanii zaplanowanej kwoty czterdzieści osiem tysięcy siedemset czterdzieści siedem złotych wykonano dwadzieścia dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy dwadzieścia jeden groszy, dwadzieścia dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć złotych i dwadzieścia jeden groszy, co stanowi czterdzieści pięć i siedem dziesiątych procent planu wydatków, a z rozdziału osiemset pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt cztery przeciwdziałania alkoholizmowi z kwoty sto osiemdziesiąt cztery tysiące dziewięćset piętnaście złotych wydatkowano sto czterdzieści sześć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt złotych siedemdziesiąt osiem groszy, co stanowi siedemdziesiąt dziewięć i dwie dziesiąte procent.
Niezrealizowanie wydatków wynika z faktu, że w tym dziale zaksięgowano środki z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego Ochrona Karkonoskiego Parku Narodowego przeznaczone na inwestycje polegające na odbudowie oczyszczalni ścieków okołobudowy kanalizacji w gminie. Środki te wpłynęły w dniu dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwunastego roku w kwocie siedem milionów czterysta pięćdziesiąt osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt dwa złote czterdzieści cztery grosze oraz w dniu dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwunastego roku w wysokości milion siedemset osiem tysięcy czterysta czterdzieści siedem złotych sześćdziesiąt cztery groszy i jej wykonanie nastąpi w dwa tysiące trzynastym roku. Komisja pragnie również zwrócić uwagę na niewydatkowanie środków przeznaczonych na działania związane z przeciwdziałaniem alkoholizmowi i zwalczaniem narkomanii z działu osiemset pięćdziesiąt jeden Ochrona Zdrowia i rozdziału osiemset pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt trzy Zwalczanie narkomanii zaplanowanej kwoty czterdzieści osiem tysięcy siedemset czterdzieści siedem złotych wykonano dwadzieścia dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy dwadzieścia jeden groszy, dwadzieścia dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć złotych i dwadzieścia jeden groszy i stanowi czterdzieści pięć i siedem dziesiątych procent planu wydatków, a z rozdziału osiemset pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt cztery przeciwdziałania alkoholizmowi z kwoty sto osiemdziesiąt cztery tysiące dziewięćset jedenaście Wydatkowano sto czterdzieści sześć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt złotych siedemdziesiąt osiem groszy, co stanowi siedemdziesiąt dziewięć i dwie dziesiąte procent.
Komisja wnosi o wydatkowanie w wysokości całości środków przeznaczonych na powyższe cele. Pozostałe wydatki nie budzą wątpliwości Komisji zostały zrealizowane do wysokości kwoty zaplanowanych wydatków. Zadłużenie gminy z tytułu zaciągniętych pożyczek budżetowych oraz wyemitowanych obligacji, wyemitowanych obligacji komunalnych na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego roku wynosi dziewiętnaście milionów pięćset pięćdziesiąt siedem tysięcy sto pięćdziesiąt dwa złote pięćdziesiąt cztery grosze, co stanowi czterdzieści jeden i siedem setnych procent zaplanowanych dochodów ogółem. Gmina Izabelin posiada na koniec roku dwa tysiące dwunastego należności wymagalne w kwocie milion sto siedemdziesiąt cztery tysiące czterysta złotych i trzydzieści sześć groszy.
Komisja wnosi o wydatkowanie w przyszłości całości środków przeznaczonych na powyższe cele.
Należności wymagalne na dzień trzydziestego pierwszego grudnia
Pozostałe wydatki nie budzą wątpliwości Komisji i zostały zrealizowane do wysokości kwoty zaplanowanych wydatków.
dwa tysiące jedenastego roku wynosiły milion dziewięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset pięćdziesiąt siedem złotych pięćdziesiąt osiem groszy, co oznacza, że należności wymagane zwiększyły się o dziewięćdziesiąt dwa tysiące osiemset siedemnaście, dziewięćdziesiąt dwa tysiące osiemset siedemnaście złotych osiem groszy.
Zadłużenie gminy z tytułu zaciągniętych pożyczek i kredytów oraz wyemitowanych obligacji, wyemitowanych obligacji komunalnych na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego roku wynosi dziewiętnaście milionów pięćset pięćdziesiąt siedem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa złote pięćdziesiąt cztery grosze, co stanowi czterdzieści jeden i siedem setnych procent wykonanych dochodów ogółem.
Biorąc pod uwagę te wymienione fakty, przedstawione wyjaśnienia i przedstawione wyjaśnienia, Komisja Rewizyjna pozytywnie opiniuje wykonanie budżetu i wnioskuje o udzielenie absolutorium Wójtowi Gminy Izabelin za wykonanie budżetu za dwa tysiące dwunasty rok.
Gmina Izabelin posiada na koniec roku dwa tysiące dwunastego należności wymagalne w kwocie milion sto osiemdziesiąt cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt pięć złotych trzydzieści sześć groszy.
Podpisano Andrzej Adamczyk, przewodniczący komisji, Elżbieta Groman, zastępca przewodniczącego, Marek Grochowski, członek komisji i Tomasz Urbański, członek komisji.
Należności wymagalne na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące jedenastego roku wynosiły milion dziewięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset pięćdziesiąt siedem złotych i pięćdziesiąt osiem groszy, co oznacza, że należności wymagalne zmniejszyły się o dziewięćdziesiąt dwa tysiące osiemset siedemnaście, dziewięćdziesiąt dwa tysiące osiemset siedemnaście złotych i pięćdziesiąt osiem groszy.
Bo nie była obecna. A nie była, obecna. A nie była. Trzy osoby. Trzy osoby. Nie ma podpisu pani Elżbiety Greman, bo była nieobecna.
Biorąc pod uwagę te wymienione fakty, przedstawione wyjaśnienia i przedstawione wyjaśnienia, Komisja Rewizyjna pozytywnie opiniuje wykonanie budżetu i wnioskuje o udzielenie absolutorium wójtowi gminy Izabelin za wykonanie budżetu za dwa tysiące dwunasty rok.
Dobrze, teraz przechodzimy do kolejnej. W dalszym ciągu nie jestem zobowiązany teraz przedstawić. A, właśnie. Kto z
Ale nie, nie.
Podpisano Andrzej Adamczyk, przewodniczący Komisji,
Państwa radnych jest za przyjęciem wniosku komisji?
Wniosek się powinno również po tym przegłosować, proszę Państwa, po opinii Komisji Regionalnej Izby Obrachunkowej.
Elżbieta Grohman, zastępca przewodniczącego, Marek Grochowski, członek komisji, Tomasz Urbański, członek komisji.
Bo to w całości dopiero dokumenty powinny być.
Dobrze, głosujemy wniosek Komisji Rewizyjnej.
Tak?
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego wniosku, który ja przeczytałem przed chwilą Komisji Rewizyjnej, proszę podnieść ręki, rękę do góry.
Niestety nie ma podpisu pani Elżbiety Grohman, bo była nieobecna. Dobrze, teraz y, przechodzimy do kolejnej.
Kto jest przeciwny temu wnioskowi? Jest przeciwnych raz, dwa, trzy, cztery osoby.
W dalszym ciągu nie jestem zobowiązany teraz przedstawić.
Kto się wstrzymał?
Y, a właśnie.
A, właśnie.
Ale
Za cztery.
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem wniosku komisji?
nie, nie. Ale wniosek się powinno również po tym przegłosować, proszę Państwa, po opinii Komi- Regionalnej Izby Obrachunkowej. Bo to w całości dopiero dokumenty powinny być.
Dobrze, głosujemy wniosek Komisji Rewizyjnej.
Tak? Jak uważacie, to
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego wniosku, który ja przeczytałem przed chwilą Komisji Rewizyjnej, proszę podnieść ręki, rękę do góry.
Dobrze.
Kto jest przeciwny temu wnioskowi? Jest przeciwnych raz, dwa, trzy, cztery osoby. Kto się wstrzymał? Nikt.
Więc jest dziesięć za, czterech jest przeciw. Dobrze, wpisane jest głosowanie komisji. Teraz przeczytam, odczy-, odczytam e, uchwałę składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Warszawie w sprawie zaopiniowania wniosku przez e, naszą Komisję Rewizyjną Rady Gminy Izabelin. E, to będzie uchwała numer W A kropka sto dziewięćdziesiąt kropka dwa tysiące trzynaście składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Warszawie z dnia dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące trzynastego roku.